Jakie mam rady dla osób zmagających się z niepłodnością? Uzbrojcie się w cierpliwość. Leczenie niepłodności to procedura długotrwała i niestety bez gwarancji końcowego sukcesu. Nie wahajcie się zmieniać lekarza prowadzącego, jeżeli czujecie się niekomfortowo. Leczenie niepłodności jest stresujące, zaś zaufanie w kontaktach lekarz-pacjent to podstawa. Poszukajcie ludzi z podobnym problemem. Zwykle nie znajdziecie ich po prostu wokół siebie, bo niepłodność to wciąż wstydliwy temat, ale przy powszechnym dostępie do internetu łatwo jest znaleźć forum czy organizację pacjencką i poznać perspektywę osób z podobnymi problemami, mieć możliwość zwierzenia się czy zasięgnięcia przyjacielskiej rady. No i na koniec, miejcie wiarę, że się uda. Udaje się coraz większej liczbie pacjentów z niepłodnością.